Zainaugurowaliśmy dzisiaj kolejny sezon Halowej Ligi Piłki Nożnej Mikołajki Jarguz Cup. W tym roku, tak jak w roku ubiegłym, zgłosiło się 10 drużyn. Bawimy się aż do 14 marca, czyli cała zima przed nami. Piątki ze sportem w Mikołajkach.
Czy można powiedzieć, że już po pierwszym meczu widać, że poziom będzie wysoki. Pierwszy mecz wynik 3-3, chłopcy walczyli do samego końca, nie poddali się. Podejrzewam, że wszystkie mecze będą kończyły się jak nie remisami, to wynikami małą różnicą bramek. Jeżeli chodzi o faworyta, myślę, będziemy coś mogli więcej powiedzieć po trzeciej, czwartej kolejce. Powinna się wykrystalizować ta tabela i zespoły, które będą w czubie, myślę, że już do końca będą walczyły o zwycięstwo, jednakże gramy systemem mecz i rewanż, czyli kolejek jest bardzo dużo i podejrzewam, do samego końca będziemy czekali na wyłonienie mistrza rozgrywek.
Również dzisiaj zainaugurowaliśmy pierwszy sezon Mikołajskiej Ligi Tenisa Stołowego, który równorzędnie z piłką nożną odbywa się obok na małej halce. Do rozgrywek, mimo naszym zdziwieniu wielkiemu, oczywiście pozytywnemu, do rozgrywek zgłosiło się 13 par i oni również bawią się z nami aż do 14 marca. I wszystko, całe podsumowanie tych imprez będzie w marcu przy okazji memoriału Tadeusza Stomy. To jest tak mój, że tak powiem, autorski projekt z racji tego, że nie chcemy się zamykać tylko i wyłącznie na dyscyplinę jedną, czyli piłkę nożną, tak? Chcemy popularyzować sport ogólnie w gminie Mikołajki w jak najszerszym zasięgu. Pomyśleliśmy stąd, że warto wykorzystać halkę małą, która stoi czasami bezużytecznie i zrobić ligę tenisa stołowego.